Siema, witam serdecznie. Dzisiaj o godzinie najprawdopodobniej 21, tak jak zawsze, mają miejsce mecze Ligi Narodów Polski. Rozegramy spotkanie trzeciej już kolejki z reprezentacją Portugalii, która pokazała na Euro 2024, że najwyraźniej nie jest już tą samą potęgą, co na 102 Euro wcześniej. Natomiast my też nie gramy wybitnie, wcale nie lepiej. Ciężko ocenić, kto wygra, ale jednak z zaznaczeniem na Portugalię. Ja Was zapraszam jednak na pokaz tego, co zaprezentuje nam sztuczna inteligencja, czyli symulacja meczu w FIFA. Dlaczego w FIFA? Aktualnie czekam na update do SP Football Live 2025 z update'em składów i tam właśnie będę rozgrywał kolejne symulacje. Nie chcę już wracać do poprzedniego, bo tam bardzo są nieaktualne składy i myślę, że to jest tyle. Zapraszam serdecznie na tą symulację meczu Polska-Portugalia. Także witam już wszystkich w FIFA, raczej FC 25. No, musiałem niestety wyciszyć bardzo popularną obecnie piosenkę Maty Lloret de Mar, chociaż jest taka świetna, bo moim zdaniem chociaż, no to nie uzyskałem jakby zgody na jej puszczanie, bym nie zarabiał z tego filmu zwyczajnie, i tak nie zarabiam, ale nie chcę mieć w ogóle żadnego strajka za prawa autorskie, więc tyle, no już wyciszyłem, muzyki nie będzie, ale skupmy się na meczu. Polska-Portugalia, zapraszam do symulacji, już to robiłem wcześniej, ale pozwolę sobie to powtórzyć. Piłkarze już wchodzą na stadion i już za chwilę rozpocznie się jakże ważne spotkanie w kontekście obecnej Ligi Narodów. Polska-Portugalia, zapraszam serdecznie. Jesteśmy już na Stadionie Narodowym, na stadionie, w którym wiele pamiętnych meczów się rozegrało. Stadion Narodowy między innymi gościł Euro 2012, mecz między innymi z Grecją, zremisowany, rzut karny sprokurowany tutaj przez Wojtka Szczęsnego, jeszcze okazja Portugalczyków, ale to później i obroniony przez Tytonia. A także mecz Polska-Niemcy 2-0. No to się wspomina jakby z radością. Mecz 2-0. Pierwszy raz od wielu lat wygrana z Niemcami. No i Polska-Anglia, ten remis w eliminacjach do Mistrzostw Świata w Katarze. Też ważny mecz. Ale dzisiaj mecz Polska-Portugalia. My też musimy odmienić historię i też zacząć wygrywać z reprezentacją Portugalii. Ostatnie spotkanie przegrane, przepraszam, zremisowane 1-1, wcześniej 3-2. To Liga Narodów za Jerzego Brzęczka. Liga Narodów 2020, 2018, 2019.
No i jeszcze wcześniejszy mecz to kolejny remis, już za kadencji Adama Nawałki. W bramce oczywiście Łukasz Skorupski, Szczęsny zakończył karierę. Przy piłce w większości przypadków aktualnie utrzymuje się reprezentacja Portugalii, która jest znacznie lepsza, choć wciąż w słabszej formie niż kiedyś. Fernandez, Lao, przepraszam, Lyon. Ronaldo strzela i gol, mamy 1-0. 1-0. No, kto by się spodziewał, że wciąż wiecznie młody, można by rzec, Cristiano Ronaldo wciąż w niesamowitej formie, pomimo tego, że nie gra już w jakimś wybitnym klubie, to już jest Al Nassr, klub arabski. Radzi sobie z Polską, choć nie mógł sobie poradzić z Gruzją. To jest ciekawa koncepcja, chociaż nie można absolutnie przyznać, że Polska nie jest drużyną lepszą od Gruzji. A już mam 1-0. Szybko się to zaczęło. Minuta 14. Czy będziemy starali się odrobić? Urbański do Piątka. Piątek próbuje tam zagrać na bok do Frankowskiego. Jest Szymański. Jest Szymański, zagranie do Frankowskiego. Przy nim już Mendes. Frankowski próbuje sam. I jest tam faul. Faul, który sprokurował tutaj numer 19 Mendes. I on dostanie żółtą kartkę. Bez dwóch zdań, jednoznaczna decyzja sędziego. Zalewski, Lewandowski, do niego było tutaj zagranie, ale Portugalczycy odzyskują. Znowu Polacy. Jakub Kiwior wyszedł troszkę za połowę Polaków. Dobre podanie do Lewandowskiego. Lewandowski próbuje sam. Robert Lewandowski mógł tam zagrywać. Próbował sam, zdecydował się. Na szczęście piłka odbita od Portugalczyka i będziemy mieli rzut rożny. Już rusza Frankowski. Jest tam wrzutka. Kiwior! Aj, dobry strzał, ale obroniony przez Diogo Costę. Jeszcze naciskali Polacy pressingiem, żeby szybko tę piłkę odzyskać. I to się udało. Zieliński. Polacy jakby przebudzeni po tej pierwszej bramce. Coś, co się rzadko zdarza. Szymański, Szymański! Za lekko. Gdyby uderzył mocniej, pokonałby może Diogo Costę. Teraz kamera z pierwszej osoby. Zobaczmy. Frankowski, kolejny rzut rożny. Woła tam partnera. Już tam przy nim był Szymański. Szymański próbuje sam. Kiwa się tutaj na skrzydle. Ale to jest ciężko tę piłkę utrzymać, ale dobry ten dribbling Szymańskiego. Szymański, wycofanie do Frankowskiego, Frankowski do Piątka. Piątek zablokowany ten strzał. Polacy coraz więcej atakują. Coś się, jak mówiłem, rzadko zdarza. Po straconej bramce, żeby tak walczyć. Pierwszy strzał Piątka. Nieudany zresztą.
A z bramki wznowi Diogo Costa. Diaz, Ruben Dias, Palhinha, Silva, Cancelo, Ronaldo, Ronaldo, Fernandes, Lyon i nie dało się tego zatrzymać, ale teraz świetne wejście Piotra Zielińskiego. Frankowski, Piątek, ma dużo miejsca, Piątek, ale przy nim już Inacio, Piątek, już dwóch zawodników przy nim, no to było pewne, że to straci. Vitinha, Lyon, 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 przy nim już Polacy, podanie do Ronaldo, dobrze znalazł tam Mendesa, Mendes już naciskany przez Bednarka, ale Bednarek nie udaje się Bednarkowi tej piłki odebrać, jeszcze przy okazji zablokował to Piątkowski i będzie rzut rożny dla reprezentacji Portugalii. Znowu kamera pierwszoosobowa. To jest FC 25, takie efekty możemy w tej grze ujrzeć. Fernandes. Czy Portugalczycy pokuszą się o drugą bramkę? Bernardo Silva doskonale Lyon, ale wybija to Piątkowski. I jeszcze kolejny rzut rożny dla Portugalczyków. Frankowski, Diaz, ależ to było Skorupski, groźnie. Lyon tam doskakiwał już do tej piłki, ale spokojnie w ręce piłkę łapie Łukasz Skorupski. Frankowski próbuje dryblować. Polacy próbują środkiem pola. Krzysztof Piątek. Krzysztof Piątek, już przy nim Inacio, już przy nim Mendes. I dobre zagranie do Szymańskiego. Szymański zablokowany. Świetna obrona Diogo Costa. Vitinha. Vitinha. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Świetnie zatrzymał to Nikola Zalewski, choć w ataku zupełnie niewidoczny dzisiaj. Vitinha, Cancelo. Cancelo zablokował to Jakub Kiwior, dobrze, ale koniec pierwszej połowy. No na razie Polacy przegrywają, ale jakby się troszeczkę przebudzili po tej pierwszej bramce i zaczęli zdecydowanie przeważać, choć pierwszą część meczu, jak mogliśmy doskonale zauważyć, bardziej przeważała Portugalia, ale to na razie nic nie dało. Na razie wciąż 1-0 po bramce Cristiano Ronaldo. <clears throat> I Polacy wznawiają od środka. Zaczynamy drugą połowę spotkania. Krzysztof Piątek, Kacper Urbański, Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo. Czy będzie druga bramka dla Portugalii? Ale spokojnie łapie piłkę Skorupski.
Frankowski, Zieliński. Zieliński wymija tutaj Lyon, no to się nie udaje jednak. Szybko odzyskuje tę piłkę Portugalczyk. Fernandez. Jest Ronaldo, kolejna sytuacja i gol! Gol! 2-0, dublet ma dzisiaj Cristiano Ronaldo. I to będzie kolejne zwycięstwo Portugalczyków nad reprezentacją Polski. No ostatnie w 2018, kiedy to 3-2 praktycznie bramkę kontaktową nam zdobył Jakub Błaszczykowski. Zabrakło tam troszeczkę. Dzisiaj zabrakło zdecydowanie więcej. Choć dopiero 50. minuta. Jakby się nieco postarać, dałoby się strzelić jeszcze dwie bramki i doprowadzić do remisu. Polacy znowu rozłożeni, pokonani. Zaczynają od środka Piątkowski, Szymański, Frankowski na skrzydle, Frankowski. I jeszcze Piątek, dobrze to Piątek, Piątek, gol, gol, gol. Piątek strzela bramkę kontaktową, mówiłem, byleby szybko zaatakować. To jest 50. minuta, wciąż są jeszcze szanse, żeby ten mecz wyrównać, a może i nawet wygrać. Świetny strzał Krzysztofa Piątka, 16 metrów od bramki. Dość daleko, ale wciąż to jest pole karne. Cieszy się ławka rezerwowych, cieszą się wszyscy kibice. No ważny, ważny moment w tym spotkaniu, zdobycie bramki kontaktowej. No i może coś w tym meczu jeszcze da się ugrać. Rafa Leão. Fernandez, ponownie Lyon. Mendes. Mendes, Lyon. Lyon do Mendesa. Mendes. Mendes, ale świetny dribbling, wchodzi tam na lewej stronie, coraz głębiej w pole karne. Znajduje Vitinhę, Vitinha i Cancelo. Polacy wybijają. Piłka do Piątka. Piątek tam mógł jeszcze dobrze to zagrać, ale znowu Rafa Leão i Cristiano Ronaldo, ale świetna interwencja Skorupskiego, pomimo tego, że dwie bramki Cristiano Ronaldo, to Skorupski doskonale pracuje, żeby nie było ich więcej. Lyon potknął się troszeczkę. Skorupski. Kolejna strata, jakby Polacy troszkę jeszcze przeatakowali, zdobyli bramkę wyrównującą. Lyon i co? I Skorupski, kolejna świetna interwencja. Tutaj zmiana w reprezentacji Polski w miejsce Urbańskiego. Wchodzi Jakub Moder. Niewiele on gra obecnie w swoim klubie. Jest też świeżo po kontuzjach. Na pewno nie ta sama forma jak Euro 2020, ale też wiele wnosi tą reprezentację. Bardzo się stara. Probierz widzi w nim, trener Probierz, potencjał. Vitinha, ależ się wyciągnął Skorupski.
Piątkowski, Kamil Piątkowski. 70. minuta spotkania. Coraz bliżej do końca, coraz bardziej oddala się ta szansa na remis w tym spotkaniu. Piotr Zieliński. Jest szybka strata. Już Portugalczycy, 71. minuta. Rafa Leao, on bywa groźny w tym spotkaniu, ale też groźny Cristiano Ronaldo. Już tam znalazł Mendesa. Wchodzi na skrzydło przy nim, mija go tutaj Zieliński niepotrzebnie. Mieli taką wielką szansę, żeby tę piłkę odzyskać. Ale już piłka leci w aut. A jeszcze zmiana w Portugalii w miejsce Nuno Mendesa, który też dzisiaj zalicza dobre spotkanie, no pomimo tej żółtej kartki Diogo Dalot. Polacy z autu, ale we własnej połowie boiska są dosyć, można powiedzieć, w patowej sytuacji. Ciężko będzie ten wynik odwrócić. A tym bardziej, że czas ucieka. Moder. Moder też nie jest w wybitnej formie. Mógł tę piłkę utrzymać. Znalazł tam Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski też nie jest w tej samej formie. Krzysztof Piątek. On kolejna sytuacja, mógł mieć też dublet. Moder, Moder! Ajajaj, dobry strzał. No tutaj trzeba Jakuba Modera pochwalić. Był w trudnej sytuacji, naciskany przez dwóch obrońców. Ronaldo zatrzymany przez Bednarka, to jest niesamowite. Piątek, Piątek, Lewandowski, Lewandowski, Moder! Ajajaj, Diogo Costa, świetna interwencja. 83. minuta, coraz bliżej końca. Fernandes. Fernandes, czy Polacy nie popełnili teraz błędu? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo z dystansu! Bardzo blisko, bardzo blisko. Piłka ominęła tam spojenie bramki, a w polskiej reprezentacji zmiana Świderski w miejsce Krzysztofa Piątka. W Portugalii także Cristiano Ronaldo schodzi, a w jego miejsce Diogo Jota. No będzie tutaj troszkę bezpieczniej, zdecydowanie w tej fazie obronnej. Szymański. Do niego zagranie, ale troszeczkę za słabe tutaj Skorupski. Skorupski to nieszczęsny, on nie dorzuci takiej lagi. Moder. 88 minuta, 2 minuty. Silva. Jota. Silva ponownie. Diogo Jota. Diogo Jota. Diogo Jota. Dobrze tam drybluje, on poradził sobie, ale Piątkowski, świetna interwencja tutaj w polu karnym. Zatrzymał to bez faulu, doskonale Szymański, ale to jest koniec. Szkoda, że nie zrobił tego wcześniej. Polacy na Narodowym przegrywają z reprezentacją Portugalii 2-1 po bramkach Cristiano Ronaldo 2 i bramce Krzysztofa Piątka. Tym akcentem kończymy to spotkanie, a ja dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnym.